Ten film może być trochę monotonny dla tych, którzy już znają trochę moje filmy, ale pomyślałem, że taki krótki filmik o tym tytule, który wprost się odnosi do tej sprawy, powinien też powstać, no więc powstaje właśnie, czyli film pod tytułem te właśnie, ponieważ intelektualiści nie wykonują swojego zadania, to znaczy nie dodają ducha i nie dodają otuchy mieszkańcom, a to jest pierwsze i podstawowe zadanie intelektualistów, znaczy nieliczni to robią, na przykład Jarosław Wolski i paru innych jeszcze, to to robi. Nawet ten pogodny cynik Sienkiewicz troszeczkę to robi. Natomiast generalnie intelektualiści nie spełniają swojego zadania, więc poczułem się, że ja to muszę zrobić. Tak, tak, oczywiście, że prawdę. Tutaj nie chodzi o to, żeby ludziom ściemniać, tylko chodzi o to, żeby powiedzieć, żeby ludzie wiedzieli, na czym stoją i żeby nie odpływali w najczarniejsze myśli, ponieważ najczarniejsze myśli wcale nie są realne, realistyczne, wcale nie są realizmem. Więc tak. Nawet Bartosiak wspomina czasami o drabinie eskalacyjnej, tak? On, on mówi o tym często. Jest to jeden z jego buzzwordów. Natomiast nie mówi, do czego to się sprowadza najczęściej. Najczęściej tylko mówi, że to jest i, i to fajnie brzmi i tyle. Natomiast żeruje raczej na strachu, wywołuje strach. Natomiast powiem wam, co to jest drabina eskalacyjna, dlatego że ona, nie będę się wdawał w szczegóły, bo nie ma takiej potrzeby, natomiast powiem wam, dlaczego nie będzie trzeciej wojny światowej, jeżeli um, tylko utrzymamy nerwy na wodzy, jak to się mówi w tym regionie. To znaczy chodzi o to, że zasadniczo wytworzył się tak, wytworzyła się taka sytuacja, że Zachód wprowadza broń na Ukrainę, dozbraja Ukraińców. Owszem, była tam, był tam pewien spór, czy migi się nadają i skąd je sprowadzić i czy będą one dobre do użycia, czy nie są zbyt przerobione. Potem się okazało, że są zbyt przerobione i potem już ruskie trolle weszły w, te, w ten spór, który był natury technicznej i ruskie trolle sugerowały, że to jest spór natury ideologicznej. Wszyscy Rosji w NATO nie lubią, nawet Szwajcaria, Szwecja i Finlandia, nie będące w NATO, nie lubią Rosji. Nie lubią Rosji też Japonia, Australia i mnóstwo innych państw. Nawet Chiny Rosji nie lubią już w tej chwili, chociaż niby byli tym sprzymierzeńcem pseudo. W każdym razie tutaj żadnego rozłamu nie ma. Natomiast kiedy Putin mógłby nam zrobić atomowy problem? Atomowy problem to będzie Peppermint, ty nawet tak nie żartuj, bo ludzie nie znają ironii, a ty za często stosujesz ironię, a ludzie nie rozumieją ironii, są zabiegani. Nie stosujcie ironii, słuchajcie, za bardzo. Ludzie są zabiegani, nie, nie łapią ironii. Um, to było modne w latach dziewięćdziesiątych ironia, teraz już nie ma czasu na ironię. Więc generalnie jest coś takiego, że dopóki będziemy wysyłać broń, to Putin oczywiście będzie dla nas bardzo zły, oczywiście, nie żeby to była najważniejsza sprawa na świecie, żeby nie drażnić gnoja. To nie jest najważniejsza sprawa na świecie. Chodzi o to, że jeżeli my będziemy wysyłać broń, a wysyłamy, czyli wysyłają głównie Brytyjczycy, my, trochę Turcy, trochę inni jeszcze też, troszkę Niemcy, troszkę Francuzi, Szwedzi, Holendrzy i tak dalej. I jeżeli będziemy wysyłać tylko broń, to Putin będzie zły, ale nie będzie w stanie wytłumaczyć swoim generałom, że zachodzi potrzeba użycia jadiernoju orużju, tak, broni jądrowej. Po prostu to się nie dodaje. To jest właśnie to. To jest właśnie drabina eskalacyjna. Jeżeli oni atakują Ukrainę, to my Ukrainę bronimy, dając jej broń. Sta- ten <laughs> Stalin, chciałem powiedzieć, Putin twierdzi, że jest to regionalne starcie dwóch słowiańskich, postsowieckich krajów. Okej, ale mamy prawo wspierać, każdy kraj ma prawo wspierać bronią stronę walczącą i tak było od zarania dziejów. Natomiast jeżeli tam wejdziemy z armią, nie liczy się konwój, bo konwój nie jest uzbrojony. Konwój tylko dostarcza jakąś broń. Konwój raczej nie zostanie zaatakowany, co najwyżej może zostać przejęty albo okradziony. Natomiast, więc to jest trochę coś innego. Natomiast jeżeli nie wyślemy tam walczących oddziałów, to nie będzie po prostu trzeciej wojny światowej, bo to nie jest wtedy w interesie Putina, a już na pewno, jeżeli nawet jemu odjebało, to nie jest to w interesie generałów. I tak to wygląda. Bartosiak gdzie się myli? Jezus Maria, mam, wiesz co, Kuba Brzyk, kolejny bartosiakowy troll. Jeżeli naprawdę chcesz posłuchać, gdzie się myli Bartosiak, to ci powiem. Mówił o przesmyku suwalskim, nie mówił w ogóle o Ukrainie. Mówił o tym, żeby bronić, nękać przeciwnika lotnymi brygadami z pociskami, które na Ukrainie nie działają, które zniszczyły tylko sto czołgów. I ten mówi, że dzisiaj Ukraina stosuje reguły armii nowego wzoru. Nie stosuje, na szczęście. Także to tak na sam początek, tak? Poza tym Bartosiak też sam sobie przeczy, bo mówi na przykład raz, że wojna jest cały czas, a innym razem jak u Clausewitza, a czasem, że jest jakiś czas i nadchodzi wojna światowa. No to nadchodzi, czy jest cały czas? To nie jest to samo. Nie można mieć, nie można jednocześnie twierdzić, że słońce świeci i nie świeci. No tak to wygląda mniej więcej z Bartosiakiem. Jest to hochsztapler po prostu i tyle. Dobra.
Odsyłam do innych moich filmów o Bartosiaku, jeżeli masz w ogóle dobrą wolę. Poza tym też Bartosiak podważa zaufanie do NATO, co jest w interesie Rosji wyłącznie, ewentualnie, jeżeli w ogóle kogokolwiek. I ewentualnie Niemiec, jeżeli Niemcy chcą zdradzić NATO rzeczywiście. Tak to mniej więcej wygląda. Nie, nie, nie ma, nie ma w tej chwili, jest wojna regionalna. Konkurencja handlowa, nawet okrutna, w tym sensie, że taka ostra, to nie jest wojna. Clausewitz się mylił. <laughs> Tak, tutaj Peppermint ma rację. Dobrze, zaraz wracam, ale z średniowieczną treścią. Także do zobaczenia. Nie mówię do swidania, bo niektórzy nawet mimo ukraińskiej flagi myślą, że jestem trolem, bo atakuję jego świątobliwość Bartosiaka. Jeżeli ktoś tu jest trolem, to chyba on. Wojna o wpływy. Czy będzie cały czas konwencjonalna? On raz mówi, że konwencjonalna, raz, że niekonwencjonalna. Tak to jest z Bartosiaczkiem.